Dobry wieczór.
Siema.
Ale to było jakieś takie dziwne, małe
Dobry wieczór.
Kruku, weź,
drużyny.
To, to, też, to też jest, to, to, to właśnie tak jest, po osiem.
Kruku, Kruku, weź, albo kocie, weź respa. Weź respa,
to-
Dobra, wezmę respa, tak, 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 tak.
kocie, kocie. Po, podzielcie się na ten.
To już się rozpoczyna.
No to szybko właśnie, kurwa. Oj, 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 oj. Nie poszedł nikt, kurwa, prawo. Dobra, niech będzie.
Panie kolego.
Bierz ten środek, przejmuj go.
Raszer, gdzie uciekasz, ciupasie?
No tak się robi, no.
A ty gdzie uciekasz za... ko- A nie, czekaj, ty nie uciekasz, ty na tym. Na, na glacie.
Na prawej jest ciężko, no nie?
Wiem, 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 ja widzę. Ja jestem tu.
No. Na prawej kurwa wszyscy są.
Na prawej.
Jedno tylko ja.
Ale czekaj, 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 bo nasza prawa to nie wasza prawa, <laughs> także...
Tak, że tak.
O, kot coś zabił po śmierci, to mm, okej.
Tak.
I was kurwa dojebałem teraz.
Nie zestraj się.
Akurat tak się zacząłem leczyć.
Ale was dojebałem na tym respie ładnie.
Nie, no to nie.
I znowu was dojebałem.
Wkurza mnie ten rest tutaj.
Bij Arktosa!
Kurwa.
Archie!
Boguś, za mocno, za mocno.
Przepraszam, ja z kwiatkiem do ciebie.
Ale to ma być z kwiatkiem, a nie z kwiatka!
Kurwa, z kwiatka, z kwiatkiem. Ten, no.
Dobra, dajcie, chodź tu ktoś mi na prawą pomóc, bo ja się muszę podleczyć, bo mnie tu Kedior męczy.
Dobrze. Ja tu jestem strażnikiem, kurwa. Pamiętajcie, że tu jest tysiąc trzysta punktów i osiemset punktów boss. Tak tylko mówię. Jest, kurwa, runda druga Archie.
Nie chuja.
Kruku, nie chcę ci nic mówić, ale to jest lewa, nie prawa.
Jeden chuj.
Rozjebałem ten mecz, tyle wam powiem, kurwa, no.
Ten mecz się ledwo co zaczął.
Kurwa. No jest ciężko, kurtka na wacie.
Podlecz się
Chodź tu Kedior! Mam, mam Kediora.
Środek nam wzięli, ty o chuj tu chodzi.
No nie pilnujesz, Raszer, kurwa.
No ja ich respa nakurwiałem, chłopie, no.
Mo- Mąka, mąka przyszedł.
Spokojnie, mam go z powrotem.
E, tak to nie, kurwa. Uciekam.
Na lewą dwóch, yy, na prawo trz- dwóch.
Na środek idzie dwóch.
No i też, no.
Reszta
Przero, przerot, przerotujemy sobie potem te składy jeszcze, tak jak zobaczymy, jak się skończy to.
Kelior biegnie na respa.
O, mam majmę. O.
Czemu nas pisze, pisze zero, kurde? Nie da się.
To nie ma ciebie!
Ale Arktosa najebałem! <laughs>
No.
O.
Kurwa, Kedior. Nam przyjął respa.
No.
No mówiłem, że biegnie na respa, no przecież go nie utrzymam.
Za, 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 za słabo mówiłeś.
O, Zako.
Na, na, uważajcie, bo biegnie na prawo.
Żem padłem.
Niech biegnie. Nie ma takiego przyjmowania.
Środek grubo, środek grubo.
<laughs> Ile ci brakowało, bo chyba nie dużo, co?
O, sekundy.
Środek pomocy, bo mam tu trzech.
Ty dasz radę. Ja ci mówię.
No wiadomo. Uuu, Zako mnie trochę dojechał. No i jeszcze mi spierdolił leczenie. No to niedobrze.
Musiałem, musiałem się to trochę z tobą po, po, poganiać, bo
Mszczony.
Kurwa, ja, Jańczo, Jańczo się zrespił i czymś mnie walnął.
kurwa byśmy za... <laughs> Tak?
Ale ten Arktos musi na mnie zwać.
Że Arktos tu jest, kurwa, na kanale.
<laughs> Pod nosem tam kurwy.
Żyj. <laughs>
<laughs>
Raszy.
Drobny szczegół. Kto tam lewą przejmuje?
Kurwa.
Przyszedł dans, ale go zatrzymałem.
Dobra, to poczekajcie, teraz zagramy drugą gierkę, to już zmienimy, przerotujemy, zobaczę to, jak to tam wyglądało.
Kurwa, rozjebałem!
Raszer, kurwa, weź leki.
M V P.
Zobacz, zobacz jak Raszer, kurwa, morderca był. Dobra. To nie, to ja wam muszę Rashera dać, kurwa, bo...